Twitching, okoniowy twitching. Jak obco by to nie brzmiało, chodzi o podszarpywanie woblera. Forma prowadzenia w ten sposób przynęty sprawia, że ryby bardzo dobrze na to zaczynają reagować. Owszem, możemy używać także innych rodzajów przynęt, obrotówek, gumek, ale my będziemy skupiać się tylko i wyłącznie na woblerach w kontekście okoni, woblerach uklejopodobnych, czyli smukłych, w naturalnych kolorach, najlepiej świecących, opalizujących, odbijających światło pod wodą. Wówczas te przynęty się najlepiej sprawdzają. W takiej formie właśnie prowadzenia szarpanego. Podszarpujemy w naszym kierunku wędką, przynęta zaczyna uciekać w różne kierunki, niekiedy chaotycznie, bez żadnego składu i ładu. W momencie zrobienia przerwy ona zastyga, ewentualnie jeżeli jest to wobler pływający bądź tonący, zaczyna podnosić się do góry bądź powolutku opadać. Często wówczas następują brania, czyli twitching ma imitować chorą, ucieka-, uciekającą, konającą rybkę niewielkich rozmiarów, bo woblery, jakich przynajmniej ja używam z dużym, z dużą skutecznością, mieszczą się w przedziale od około pięciu do siedmiu centymetrów. Są to woblery, tak jak powiedziałem, imitujące już na samym początku ukleje, podłużne, smukłe, niekiedy też z bardzo płaską budową korpusu, mniej pękate. Im bardziej płaska budowa, tym ta ucieczka jest bardziej agresywna. Oczywiście ucieczka woblera w, w boki w momencie podszarpywania. Ciekawostką też wśród producentów i w ofercie rynkowej są, z racji tego, że będziemy używać niewielkich woblerów, są woblery z ruchomym sterem. Sterem, który Ma za zadanie składać się w czasie rzutu, czyli zbliża się do przodu woblera, do pyska woblera, stawiając dzięki temu mniejszy opór. Taki wobler oczywiście poleci nieco dalej. Te składowe w konstrukcji każdego z woblerów wpływają właśnie na zasięg rzutu, co będzie też bardzo istotne. Czy będziemy łowić z brzegu, czy też z łodzi. Im dalsze rzuty, tym mamy szansę obłowienia większej przestrzeni, większego kawałka łowiska, ale też niekiedy po prostu przechytrzyć okonie, które mogą uciekać, jeżeli będziemy podpływać łodzią, ale dzięki dużemu zasięgowi jesteśmy w stanie je przechytrzyć, podejść w momencie, kiedy one się tego nie spodziewają. E, oprócz tego też dobry wobler do twitchingu charakteryzuje się nie tylko płaską budową i opalizującym kolorem, ale również kulkami. Kulkami, które mają spełniać dwa zadania. Przemieszczać się w kierunku ogona woblera, dzięki temu zyskujemy na odległości rzutu, zwiększa to zasięg rzutu niewielkiej przynęty, ale i w czasie podszarpywania też wydają dźwięki, akustyczna fala rozchodząca się pod wodą również z pewnością potrafi skusić ryby do brania, ewentualnie spowodować czy pobudzić w nich jakąś agresję. Już wspomniałem, gdzie będziemy szukać tą metodą okoni. Oczywiście może być to rzeka, może to być woda stojąca, jak jeziora, zbiorniki zaporowe.
Tak jak widzicie, widzicie za plecami moją ukochaną, malowniczą Wkrę, która już z uciągiem takiej rzeki nizinnej, ale jednak krainy Brzany niewiele ma już wspólnego i na takiej wodzie też taka fajna prezentacja, zwłaszcza jak jest woda czysta, z przerwami doskonale imitującej przynęty, jakiś narybek albo ukleje, potrafi wyciągnąć gdzieś spod krzaków najbardziej ospałe ryby. Także rzeka, woda stojąca na pewno też pozwoli łowić tą metodą głównie okonie. Co będzie nam potrzebne do tego, aby w prawidłowy albo przynajmniej wygodny sposób poprowadzić przynęty okoniowe tą metodą? Najlepsza może się okazać przede wszystkim krótka wędka, około dwóch metrów, czyli plus minus dwa metry. Ja najdłuższej używam wędki dwa dziesięć. dwa zero pięć, metr dziewięćdziesiąt, metr dziewięćdziesiąt osiem to są optymalne długości, które, oczywiście mówimy o zwykłym spinningu, nie wędce castingowej, pozwolą nam w naszym kierunku, stojąc na brzegu czy stojąc na łodzi, podszarpywać w linii poziomej, podszarpywać przynętę, prowadzić ją w odpowiedni sposób, tak jakbyśmy po prostu jerkowali. Możemy owszem użyć do tego wędek castingowych. Jak ktoś lubi, potrafi rzucać wędkami castingowymi, ultralightami, na pewno będzie też korzystnie to wpływało na sam sposób prezentacji, ale nie martwcie się, zwykła wędka spinningowa absolutnie do tego wystarczy. Co do jej gramatury, w moim arsenale albo kolekcji, bądź też do dyspozycji posiadam wędki w gramaturach około dziesięć gram, które chętnie wykorzystuję do tej metody. Mimo że w tym momencie trzymam wędkę dwa zero pięć do czterech gram, jednak opis tej wędki spokojnie mógłby się mieścić w granicach dziesięciu gram, jeżeli chodzi o górny wyrzut. I myślę, że tego możemy się trzymać przy łowieniu okoni. Najlepiej jak będą to dość szybkie blanki, jednak o pracy progresywnej, żeby nie były też za sztywne. Okonie mogą się niekiedy odbijać, atakują dość agresywnie, niekiedy są bardzo lekko zacięte. Stąd też no, praca samego blanku, taka progresywna, dość może nie tyle miękka, ale ustępująca e, lekko zapiętym rybom będzie bardziej wskazana niż takie szybkie, bardzo zimne blanki, które no, potrafią zgubić rybę, tym bardziej, że łowimy pod powierzchnią, łowimy na niewielkich głębokościach, niekiedy ataki są blisko brzegu bądź łodzi, co częściej się zdarza. E, I wówczas na krótkiej plecionce okazuje się, że sztywny kij no niestety może rybę zgubić. Właśnie już poruszyłem kilka aspektów, o których chciałbym szerzej powiedzieć.
Kwestia wędki, myślę, że została omówiona. Plecionka, podstawa. Nie schodzę niżej niż zero przecinek dziesięć milimetra, zero przecinek dziesięć, zero przecinek dwanaście daje pewien zapas mocy, nie skraca rzutu, a moc niekiedy się przydaje właśnie przy nieoczekiwanych przyłowach szczupaków, bo takie też potrafią się zainteresować niewielką przynętą. Stąd nie, myślę, nie używajmy zbyt cienkich, takich typowo okoniowych w takim żargonie wędkarskim, nie wiem dlaczego, plecionek zero sześć, zero cztery, ponieważ no, st-, możemy stracić fajne ryby, a z drugiej strony każdy przyłów większego drapieżnika no niestety sprawi, że odpłynie on z naszą przynętą, albo jest to bardzo wielce prawdopodobne. I przy tej okazji, jeżeli już użyjemy plecionki, to dobrze ją połączyć z przyponem wolframowym, co też uchroni przed obcinkami. No, chyba że macie pewność, że nie ma szczupaków w danym zbiorniku, co jednak jest mało prawdopodobne, możecie używać fluorokarbonu. Myślę o średnicy zero dwadzieścia, zero dwadzieścia pięć. Gdzieś może on wpłynie na branie, aczkolwiek przy tej metodzie, przy tak agresywnym prowadzeniu ryby raczej atakują w amoku i brak widoczności przyponu czy plecionki aż tak mocno nie wpływa na brania, ani ich nie zwiększa, ani również nie, nie ogranicza. To już jest kwestia waszego wyboru. Niestety przy przyponach wolframowych, tu widzicie już dość często używany zestaw. No, wolfram jak to wolfram potrafi się szybko zniszczyć, odkształcić, od, od, odkształcić i znowu się powtarzam, <laughs> odkształcić, robi się sprężynka. Warto taki przypon jednak zmienić, ponieważ w czasie rzutu no, taka deformacja też często sprawia, że się wobler nam zaczepia i wpada do wody owinięty przyponem. Ale jeżeli faktycznie się zdecydujemy na wolfram, na pewno będzie to dobry, dobry wybór, przede wszystkim pod kątem szczupaków, żeby nie kolczykować tych ryb. Kołowrotek. Kołowrotek, pamiętajcie, zawsze nie powinien być kupowany względem wielkości, jaką sobie producent wymyślił, czyli tysiąc, tysiąc pięćset, dwa tysiące, trzy tysiące, bo tak naprawdę cały czas padają pytania, czy wielkość kołowrotka tysiąc pięćset, dwa tysiące jest odpowiednia do łowienia okoni. Ja łowię większymi kołowrotkami, ponieważ, tak jak powiedziałem, nie wielkość, a waga kołowrotka jest istotą wyboru do wędki, do używanej wędki, bo chodzi przede wszystkim o wyważenie. Już kolejny raz pokazuję to, zobaczcie.
Kołowrotek wielkości dwa i pół tysiąca o dość sporej szpuli jednak jak na tą wielkość mimo wszystko, powinien w ten sposób wyważać zestaw okoniowy. Jeżeli bym użył wielkości tysiąc, może tysiąc pięćset, prawdopodobnie środek ciężkości przesuwałby mi się do, do przodu, ponieważ kołowrotek był, byłby zbyt lekki i wędka uciekałaby do dołu podczas prowadzenia, co też by obciążało nadgarstek, rękę, jeżeli łowimy długo. Raczej powinniśmy przede wszystkim precyzyjnie wyważać zestaw tak, żeby środek ciężkości był w miejscu, w którym trzymamy kołowrotek podczas łowienia. Dzięki temu cały zestaw będzie dość neutralny dla naszego nadgarstka. Nie będziemy musieli ani podciągać wędki do góry, nawet jeżeli robimy to podświadomie i ktoś powie, wcale tak nie jest, bo ja tak nie robię. Może podświadomie jednak organizm sam reguluje te obciążenia, które wywiera zestaw na nadgarstek, co z perspektywy czasu, uwierzcie mi, też potrafi być odczuwalne. I po co? Po co męczyć się, po co odczuwać dyskomfort, jeżeli właśnie możemy w odpowiedni sposób wyważyć nasz zestaw. I tak jak powiedziałem, nie wielkość określona przez producenta, lecz waga jest istotna i wyważenie naszego zestawu, a im większy kołowrotek, przy małych przynętach, zwłaszcza okoniowych, tym większa średnica szpuli, tym większy zasięg rzutu, tym mamy szansę na obłowienie większej części łowiska, jak również podejście ryb niespodziewanie, które z dużej odległości może jeszcze nie wiedzą, że jesteśmy gdzieś w pobliżu. Także same atuty i plusy płyną z tego typu wyborów wędkarskich. Co dalej? Czy woda stojąca, czy płynąca? Coraz bardziej przekonuję się do tego, że łowiąc na wodzie stojącej za okoniami często pływam łodzią, dlatego że jestem dzięki temu w stanie obłowić większą przestrzeń, mogę szybko zmieniać łowiska, a niestety okonie bardzo często potrafią z minuty na minutę odpływać. To jest wpisane w ich charakter żerowania. Raz są w jednym miejscu, zaraz cała ławica ucieka w zupełnie inną część łowiska, albo po prostu przestają żerować i należy szukać nowego miejsca. Także twitching myślę, że będzie też dawał duże, bardzo duże możliwości dla wędkarzy posiadających łódź, łowiących na jeziorach, zbiornikach zaporowych bądź dużych rzekach, gdzie możemy się przemieszczać, używając do tego echosondy, przemieszczać po wodzie, namierzać okonie, namierzać drobnice i wówczas próbować przynajmniej przekonać się garbusy do, do ataku. A co w kontekście głębokości? Tak naprawdę z dużym powodzeniem twitchingu używam na płytkich łowiskach albo zarośniętych, gdzie pod powierzchnią niekiedy metr, dwa metry wody, jeżeli mówimy o zarośniętych łąkach, nawet można powiedzieć takich typowo szczupakowych miejscach na danym zbiorniku, kumuluje się drobnica, za nią też podążają okonie. I niekiedy nawet kilkanaście centymetrów pod powierzchnią wody prowadzenie agresywne woblera sprawia, że okonie zaczynają się nim, nim interesować i żadna inna przynęta może okazać się nie tak skuteczna, jak właśnie wobler podszarpywany z przerwami, imitujący ukleję albo gdzieś już konającą rybkę. Także płytkie jakieś zatoki, płytkie, e, płytkie blaty, na których kumuluje się drobnica, będą bardzo dobrym wyborem do tej metody. Często też okonie, mimo że znajdziemy bardzo głębokie miejsce, dziesięć dwanaście metrów, okonie względem drobnicy poruszają się oczywiście za nią, a jeżeli drobnica jest pod powierzchnią wody, nie ma znaczenia, że pod tą ławicą jest dziesięć dwanaście metrów. I ławica, i okonie są pod powierzchnią i też w takich miejscach możemy wykorzystać tego typu metodę. Troszkę taką podpowierzchniową i też będzie to bardzo dobry wybór i możemy się zdziwić, że na głębokiej wodzie ryby łowimy tuż pod powierzchnią. Często też sam używam e, takiej dla mnie zamiennej, e, czy tej właśnie zamiennej metody łowienia w stosunku do poperów, poperów powierzchniowych. Jeżeli mocno wieje, dany zbiornik jest mocno sfalowany i łowienie na popery albo nie jest możliwe, albo nie przynosi jakichkolwiek efektów, wówczas właśnie wobler ze sterem, tonący bądź pływający, ale prowadzony w twitchingu, nawet kilka, kilkanaście centymetrów pod powierzchnią wody, może ją ożywić. I okazuje się, że ryby dalej żerują, dalej są aktywne, tylko po prostu trzeba troszeczkę niżej po nie sięgnąć, pod powierzchnię wody. Także jeżeli ktoś ma taką możliwość, zachęcam do korzystania z tej metody oczywiście na łódce i na dużych zbiornikach. Oczywiście też z brzegu przynosi ona doskonałe efekty. Nie musi być do tego łódź, możemy równie dobrze tą metodą obławiać rzeki, stojąc na ich brzegu, bądź jeziora, zbiorniki zaporowe. Jeżeli gdzieś okonie w pobliżu żerują i są w zasięgu naszego rzutu, nie będzie to problemu. Ja często też używam od tego roku głównie, tak bardzo często, kajaka. Kajaka wędkarskiego, który na mniejsze zbiorniki idealnie się sprawdza, gdzie nie mam konieczności przepływania nawet kilku kilometrów z miejsca na miejsce, tylko łowię to w zasięgu kilkuset metrów Mały wkład energii, można sobie cichutko też na miejscówkę podpłynąć w dryfie przy niewielkim wietrze, obłowić dane miejsce i naprawdę tego typu rozwiązanie, tego typu akcesorium, jakim jest kajak, może przynieść naprawdę niesamowite rezultaty. Także możliwości jest wiele, jeżeli mówimy o tej metodzie łowienia. Wybór należy do Was. Metoda z całą pewnością jest bardzo, bardzo skuteczna. Wielu wędkarzom w Polsce, a już na pewno za granicą, jest bardzo dobrze znana od wielu, wielu lat. Niekiedy może nawet używacie jej nie, nie wiedząc albo nie, nie, nie mówiąc o niej w tym kontekście właśnie twitching, tylko zwykłe podszarpywanie czy sposób prowadzenia jerków. Jeżeli tak jest, to sami wiecie, że potrafi ona przynieść odpowiednie rezultaty. Ważną rzeczą jest na pewno sam wobler, który pod wpływem szarpnięć powinien uciekać na boki, a wyniki same się pojawią i na pewno będziecie mogli się o tym przekonać. Z pozoru tak banalne, proste rozwiązanie, jakim jest szarpnięcie kilkukrotne i zrobienie krótkiej przerwy woblerem, nawet na który łowiliśmy wielokrotnie, ściągając go jednostajnie, może przynieść bardzo zadowalające efekty. Także życzę powodzenia, bawcie się dobrze. Sezon cały czas trwa. Metoda na pewno do w miarę późnej, ciepłej już naszej polskiej jesieni z pewnością będzie Wam przynosiła oczekiwane wyniki, rezultaty. Może będzie też spełniała Wasze marzenia, jeżeli chodzi o rekordy w gatunku okoń i tego Wam z całego serca życzę. I jeszcze jedna rzecz, o najważniejszym zapomniałem. Sam moment brania. Bardzo, bardzo często, jeżeli na dość rybodajnych, okoniowych zbiornikach będziecie mieli okazję łowić, może się zdarzyć, że w czasie prowadzenia będziecie czuć szarpnięcia. Szarpnięcia na wędce są to oczywiście brania, tylko dobrym odruchem będzie na przykład, jeżeli poczujemy takie branie, zrobić przerwę. Nagle przestajemy ściągać i nagle też drugi okoń, albo nawet ten sam ponawia atak. Bardzo, bardzo często zdarza się też bardzo miły moment, że brań jest kilka po drodze. Jedno nietrafione, niezacięte. Zrobimy przerwę, czujemy okonia, on spadnie. Znowu jeden ruch wędką, znowu branie. Dwa, trzy, cztery, za piątym pojawia się okoń. Trzeba tylko pamiętać, żeby nie zniechęcać się, ale mieć ten odruch zatrzymania przynęty, czyli Pracujemy wędką, ciach, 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 branie, zacinamy, ryba albo się wcięła, albo spada. Zazwyczaj robimy to w momencie, kiedy tylko poczujemy branie i zostawmy. Zostawmy przynętę, za chwilę może nastąpić kolejne branie, albo delikatnie podciągnijmy, ale już nie tak agresywnie, tylko delikatnie z samym nadgarstkiem. Zróbmy znowu przerwę, na dziewięćdziesiąt procent nastąpi kolejne. Także jest to bardzo ciekawa technika, bardzo dobry odruch, żeby jednak panować nad własnym niekiedy zniechęceniem. Było branie, nagle ryby nie mamy, następna już może stoi w kolejce, dlatego trzeba ją troszeczkę podkusić. Możemy to zrobić właśnie robiąc przerwę, albo też niekiedy, czego może nie ty, czego tak często nie używam, albo bym może nie polecał, żeby bardzo szybko uciekać tym woblerem. Mimo że okonie lubią taką technikę, ale statystycznie raczej przynosi ona mniejsze efekty jak zrobienie przerwy albo delikatne podnęcenie kolejnej ryby, która już stoi w kolejce do naszej przynęty. Także technik jest wiele, mało tego, może każdy z Was wypracować swoją niepowtarzalną, która przyniesie efekt na danej wodzie, albo będzie wa- właśnie Waszym takim znakiem rozpoznawczym nad wodą, który docenią ryby. Próbujcie, szukajcie swoich też rozwiązań, starajcie się woblery zawsze, jakie Wy przynajmniej posiadacie w swoich pudełkach, sprawdzić, jak najlepiej pracują, przy jakiej technice i po prostu też ją stosujcie. Wędkarstwo jest dla osób też kreatywnych, poruszamy się między pewnymi szablonami, aczkolwiek im więcej różnorodności, więcej oryginalności, niepowtarzalności, tym z pewnością będziemy łowić troszeczkę więcej ryb niż inni. Powodzenia raz jeszcze.